Telefon mi przerywa, jak mam ładowarkę włączoną. I wideo przerwało. Mówię, dużo jest takich tutaj ludzi, takich dzikich, e, no jakichś takich dziwnych, nie? Jacyś ludzie z tatuażami na, na głowie, e, kurczę, na twarzy. Coś murzyni krzywo idą, ale tak się, się kiwają, jakby, kurde, nie wiem, cholera, równowagi nie mieli, ale to jest ich styl właśnie, tak iść, nie? Taki być cool. E, no dużo takich jakichś bomów widzę, że takich e, ludzi, którzy tam, nie to, że bezdomni, ale no w tym stylu sprawiają wrażenie bezdomnych. Dużo takich ekstremalnych ludzi, o może tak to powiem, bo jak ktoś mnie widzi, też może pomyśleć, e, kurde, jaki pojebany gostek tatuaże ma i to, i tego, co on sobą przedstawia, więc ja tutaj nie chcę określać ludzi. Patrzcie, jak ta ciężarówka po prawej stronie, jak ona krzywo siedzi, ty. Patrzcie, na nie na czepę, tylko patrzcie jej sleeper. Totalnie krzywo, jakieś coś tam, te poduszki chyba jej siadły na sleeperze z tyłu. <laughs> Haha, bo kurde, dosłownie siedzi. Więc tak, yy, o to chodzi, no, że tutaj nie chodzi o... E, tylko ten typ ludzi, no, co ja mówię, też ludzie mogą na mnie popatrzeć i powiedzieć właśnie, ja, co ja sobą przedstawiam i tak dalej i tak dalej. I tu nie chodzi o kry-, krytykę, czy nie, tylko po prostu mówię, no ekstremalni ludzie po prostu, bardziej tacy ekstremalni ludzie tutaj są, nie? Z tego co ja tak widzę. E, I co jeszcze? No nic, no nie jest to jakieś takie, mówię, akurat tutaj na tym czterysta czterdzieści jeden to jest takie, no nie widać przepychu, tak jak na Florydzie, czy te, Teksasie, Kalifornii, wszystko jest takie czyste, ładne. Tutaj nie jest może brudno, ale nie jest też tak za ładnie, nie? Ale mówię, no to jest tylko jeden taki bulwar, który, który my akurat my jeździmy, jak tam na ten truck, znaczy ja jeżdżę, żeby na ten truck stop przejechać właśnie, czy coś, to ta, tym bulwarem się jeździ, jak nie autostradą, tak człowiek się nie zagłębia w miasto, miasto, chyba że masz jakieś te transport gdzieś, nie, gdzieś jakiś e, dowóz do jakiejś firmy, to wtedy się bardziej człowiek w miasto zagłębia, ale ja tutaj już dawno nie jeździłem tak poza tym bulwarem, e, żeby tak się gdzieś zagłębiać po jakichś klientach takich w obskurnych miejscach, czy, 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 czy miejscach takich po, z boku gdzieś. E, właśnie to jest ten problem tutaj u nas, jak się firma rozło-, rozrosła, jak kiedyś była, jak ja pracowałem, to jak było czterdzieści ciężarówek, to się często robiło po dziesięć jedenaście zrzutek i na przykład w Orlando miałem pięć zrzutek, no ca-, całe Orlando się na przykład zjechało w, w dłuższy wszerz, nie? A teraz na ogół to się ma jedną zrzutkę, dwie, trzy, to już jest dużo. Więc co, no tutaj jedna zrzutka, no to właśnie o taka, na północy Orlando, jedyny przejazd po tym bulwarze na truck stop. I właściwie tak się nie, nie widzi tego miasta, jak, jak wcześniej się bardziej e, zagłębiało <clears throat> z powodu tych zrzutek, nie?
I co? No ale mówię, faza jest, pompa jest, czad jest. Nie powiedziałbym nie, żeby tutaj mieszkać. Fajnie tu jest, no fajnie, fajnie. Zapach, słuchajcie, zapach. Ci, co tu jeżdżą na przykład na ciężarówkach, będą dokładnie wiedzieli, o co chodzi. Zapach taki tropikalny, nie? A kurde, no to jest tak jak na Kubie, te, taki sam zapach. Coś w tym jest, tych, nie wiem, czy te, te, ta roślinność, czy, czy to powietrze, ta wilgotność, jest taki specyficzny zapach. Nie wiem, no mi się tu podoba, naprawdę. Jak ja się wychowałem w, zawsze w zimnych krajach. Aha, to nie gardzę, nie gardzę klimatami takimi właśnie, nie? No i dobra, jest wilgotno, jest tego, jest, jest gorąco, no ale na dłuższą metę może to by byłoby i, i nieciekawe, ale, ale nie wiem, mimo wszystko. Chyba bym wybrał to niż, niż śnieg i jazdę ciężarówką w zimie, kiedy tutaj można się kręcić. Tylko na południowych stanach bez zimy, nie? No ja jako Kanadyjczyk akurat nie mogę, bo ja muszę zawsze do Kanady wracać. My nie mamy prawa brać ładunku ze stanu jednego do drugiego stanu. My musimy zawsze do Kanady wracać. To jest ten minus, więc zawsze granice się przekracza, zawsze się w zimę się zawsze do zimy wraca, więc taki to już los Kanadyjczyków. Zamknij się! Co ty pieprzysz? Kurde, się rozgadał. Ja dziękuję, rozgadał się. Weź zamknij ryj, kurwa, ja już mam dość ciebie słuchania, no. No i zajechałem na ten truck stop. Eee, sobie się zakotwiczę na jakiś czas. Znaczy zatankuję naczepę i zobaczymy co dalej. Zobaczymy co dalej. Jedźcie gostki, jedźcie, bo tutaj jest taki przechlapany, przechlapana ulica, że bardzo ciężko skręcić, ale akurat poszczęściło mi się w tym momencie. Dobra. Prepaid parking, prepaid parking. Tutaj trzeba płacić za parking, ale chyba pierwsze o sześćdziesiąt galonów. Ale czekajcie, gdzie tutaj są te pompy? Kurwa mać, no to źle wjechałem, cholera jasna. Muszę się cofnąć, bo ta pompa coś, coś, coś nie, nie tego. Z tej strony nie ma pistoletu, kurde, jak to tutaj to działa? Jak to, kurde? To jest <laughs> parking. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, co tu się stało. Nie ma tutaj pistoletu. No, to nie jest żadna pompa, ja na żadną pompę nawet nie wjechałem. O. Muszę na tą pompę wjechać. Dobra, dobra, dobra. Pompa numer jeden.
I będzie ok. Przejebane, bo podobno nie ma miejsca na parkingu. Cholera. Już i tak się zatankowałem z tym tankowaniem, ja mam parking za darmo, ale i tak i tak musiałem się zatankować. Ale kurde, podobno... Nie, no co ona mówi, że nie ma miejsca? Jest miejsce, o co chodzi? Nie wiem. Jest miejsce, przecież widzę, że jest w cholerę miejsce. No ludziska, więc dzisiaj nic nie ma. Taki oto mój widoczek. Kazali mi jechać do Valdosta, Georgia, ale nie to, że tam coś jest, nic nie ma. Tylko jechać, żeby się... żeby sobie poczekać do jutra, bo raczej nie będzie nic z Florydy, tylko z tego, z Georgii. Ludziska, wyszedłem na chwilkę, no, na kurde, na dosłownie przestało padać, nie? Teraz akurat, ale wyszedłem w najgorszą ulewę. Kurde, wszystko za... zamknięte, więc suszymy rzeczy. <laughs> Suszymy koszulkę. Spodnie zaraz jeszcze wysuszę, ale już nie będę tego pokazywał. Dobrze, że tych butów nie miałem ubranych, bo mi przemokły i to potem jak buty raz przemokną, to już fucking są do dupy. Więc jak nigdy, nigdy nie zobaczycie mnie poza plażą w takich oto, kurde, klapkach plażowych. Poza plażą, nigdy, nigdy mnie nie zobaczycie. Więc to jest pierwszy raz od, od e, nie, raz był deszcz, to też w takich klapkach musiałem pójść do sklepu, bo nie chciałem, żeby buty mi zamokły. Więc e, mówię, to jest wydarzenie. Jak ja w klapkach takich chodzę, to jest wydarzenie, bo nigdy, przenigdy w takich klapkach mnie nie zobaczycie. Nigdy. Więc taki oto widoczek na prywatnie. Pada jeszcze deszcz. Kurde, ja teraz rozumiem, o co im chodziło z tym z parkingiem. Parking zajebany wodą, kurde, nie? Ale gdyby mi tak telefon spadł, ale bym się wkurwił. Fuck, gdybym tak telefon wpierdolił do tego, do wody. Ach, fuck, więc dobra, kurde. Tylko teraz spodnie muszę troszkę wysuszyć, chociaż one są ok, ale dobra jest. Jestem na prywatnie. Firaneczki się za, za ten, za, zasłoni. Wysuszę się trochę. Będzie git. No nie? Wypierdalać! <laughs> Wypierdalaj! Dawno tego nie było, co? <laughs> Kurde. Pow!
Taka sytuacja, bracia i siostry. E, przejęzyczyłem się wcześniej. Nie dokończyłem wątku, że miałem jechać do <clears throat> Valdosty, do Georgia, bo na Florydzie nic nie będzie. Ale powiedziałem spedycji, że zostanę na Florydzie do rana. E, bo Valdosta, Georgia to jest trzy godziny stąd. I nie wiem, jak tam z parkingami. Dawno tam nie byłem, nie kojarzę, czy może być problem. Więc powiedziałem, że ja po prostu rano stąd wyjadę, nie? Więc jestem dalej w Orlando, na Florydzie. Idę jakieś jedzenie wziąć, bo ci, co mnie oglądają, znają mnie, że ja trzynaście lat, nie wiem, nic nie, przy, nic nie przytyłem jeszcze na ciężarówkach. Poprzez właśnie, że uważam, co jem na dwa dni, czy na trzy dni. Potem trzy dni jedzenia syfu, hamburgerów, pizzy. U mnie ta dieta działa, nie? Jakieś moje ciało tak jakoś, kurde, przyjmuje, przyjmuje to ok, że, a, że ten, że nie tyję w taki sposób, nie? Czyli po prostu trzy dni jem takie gówno, jakieś tuny, nie tuny, fasolki i warzywa. A potem jak jestem, jak mam czas, to se idę odwalić jakiś, kurde, hamburger, pizzę, syf, jakieś gnojstwo i w domu tak samo, nie? Do tego jeszcze dochodzi, że w domu chleję tony piwa i jako jeszcze, jako tako, jako pan w podeszłym wieku, jeszcze moje ciało utrzymuje tą wagę, którą zawsze mam, więc no, mogę podziękować, że jako tako, kurde, się utrzymuje i nie należę do tych grubych świń skurwysyńskich trzystufuntowych, które potem nie mają siły wyjść, żeby śmieci wyrzucić, czy się umyć, nie? Dobra. I tutaj restauracja. Lokalna restauracja. Nie wiem, czy to dzisiaj wszystko zjem, czy nie. Zobaczymy. Ale takie tutaj mówię. Tak to wygląda.
Tu kiedyś można było chyba piwo kupić, z tego co ja kojarzę. No to chyba się zmienili a ci, jak to powiedzieć, kurde, ale zaczął deszcz padać. Fucking shit. Muszę do ciężarówki zapieprzać pod wiatr jeszcze. A nie, dobra, tak samo pada. Nie, tutaj kiedyś była chyba inni ci, inni właściciele, bo widzę, że jest odnowiona, odnowiona ta restauracja, znaczy tynk na zewnątrz trochę zmienili, widzę. Kiedyś tam piwo można było kupić, teraz widzę, że już nie. I co? I no kupiłem takie dwa jakieś Philly cheesesteaks i ten double cheeseburger. No słuchajcie, dwadzieścia dolarów przepłacone, wiadomo, jest zawsze na takich truck stopach. Ale mówię, raz na jakiś czas można sobie pozwolić, raz na tydzień przepłacić żarcie. Ostrość? Przepłacić żarcie raz na tydzień można, no kurde. A, bo drogo, drogo wyszło. osiemnaście dolarów. Nie wiem, zobaczymy, jak to wygląda. Znaczy zobaczymy, ja sam kurwa zobaczę, nie? Nikt nie zobaczy ze mną, ja sam kurwa będę widział to. Ja nie wiem czemu zawsze <laughs> mówię zobaczymy, czy inni też mówią zobaczymy. Kurwa, jesteście sami w pizdu, czemu wszyscy w liczbie mnogiej pierdolą, nie? Jesteś sam, zobaczysz. Tak samo jak ja zobaczę, nie? Więc ten... E, więc zobaczę, zobaczę, no co powiem, zobaczę jak ten, jak to wygląda. Czy dzisiaj wszystko wpieprzę? Czy kurde, na jutro rano mi prawdopodobnie na śniadanie jeszcze zostanie, bo chcąc nie chcąc, żołądek się kurczy. Jak się je takie kurde gówna jak tunę, tuńczyk, znaczy nie, tuna, tuna, tuńczyk. E, co jeszcze? Tuńczyk, fasolka, jakieś warzywa gówniane. Się żołądek kurczy, nie? Słuchajcie, a jeszcze muszę wam powiedzieć, o co chodzi z tym. E, ja jestem, słuchajcie, ja jestem kurde ściąg, ja ściągam wszystkie teksty, nie? Z internetu. Nie mój cyrk, nie moje małpy, to jest od Fazowskiego. Witam was, bracia i siostry, też od niego wziąłem to. Więc totalnie przyznaję się, że ja to wszystko kopiuję. Ale to jest moje pozdrowienia. Takie znaczy danie takiego szacunku, że te kanały mi się podobają po prostu, nie? Jak ja po kimś kopiuję jakieś powiedzenie, to jest pokazanie mojego szacunku dla tej osoby. Ja wiem, może nie, nie, <laughs> nie każdy tak to przyjmie, ale szacunek, bracia i siostry. Nie mój cyrk, nie moje małpy. Fazowski in the house. Pozdro też dla Miszy. I tak oni tego nie oglądają, kurde, bo po co by oglądali takie gówno w jakichś ciężarówkach, kiedy oni, kiedy oni jeżdżą, kurde, na, na, na dziko gdzieś po jakichś zadupiach, nie? Słuchajcie, patrzcie.
E, ciężarówka czemu się pali? Bo kurwa się pali, bo jest odpalona, bo w pizdu cztery godziny się nie paliła. Znaczy nie, nie była, nie była załączona. Muszę odład-, podładować akumulatory. E, filmik też tam skręcam. E, dostawa na Bronx, New York, który się pojawi niedługo. Jak ten filmik ja wrzucę teraz. Co teraz nagrywam, to będzie dopiero za cztery miesiące, może pięć. I tam nie ma jak dojść, bo jest kałuża, no. No bo deszcz cały czas pada, więc... Więc dobra, rozgadałem się. Kurde, jak ja nienawidzę takich moich tych monologów, no ale dobra. Więc czas wejść do ciężarówki i zakończyć tą gehennę. Bracia i siostry, nie oglądajcie tego, wrzućcie to wszystko. Idźcie sobie już do domu, uciekajcie, bo tu nie ma naprawdę nic ciekawego. Aha, no dobra, tylko to wam pokażę na szybko. Miksuje się filmik Dostawa na Bronx, New York, który się pojawi za dwa dni, trzy dni. A ten, co ja teraz nagrywam, pojawi się za cztery, pięć, sześć, osiem, dziesięć, dwadzieścia lat, nie?